Nigdy nie myślałam, że mój ojczym wyśmiewał moje wesele, mówiąc, kto by cię chciał? Ale gdy pięćset tysięcy złotych później zamilkł, zrozumiałam, że czasami zemsta jest słodka jak miód i zimna jak lód w jednym. Siedząc teraz w moim nowym domu, z dala od wszystkich wspomnień tamtego dnia, czuję, jak adrenalina wciąż pulsuje mi w żyłach, przypominając o każdym kroku, każdej myśli, każdej decyzji, która doprowadziła mnie do tego momentu. Miałam wtedy sześćdziesiąt dwa lata. Po śmierci mamy trzy lata wcześniej zostałam sama z Markiem, mężczyzną, który poślubił ją dwadzieścia lat temu, gdy miałam czterdzieści. Nigdy go nie lubiłam. Coś w jego oczach, w sposobie, w jaki patrzył na mnie, jakbym była ciężarem, problemem do rozwiązania. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mama go kochała, więc milczałam. Ale mama już nie żyła. Wesele córki to miał być najpiękniejszy dzień w moim życiu. Ania, moja jedyna córka, moja duma, wreszcie znalazła kogoś, kto ją kochał tak, jak zasługiwała. Tomasz był dobrym chłopcem, pracownik w firmie I T, skromny, ale oddany. Nie, nie byli bogaci. Wesele planowałyśmy od roku, oszczędzając każdą złotówkę. Ja dołożyłam swoje oszczędności, dwadzieścia tysięcy, które zbierałam przez lata na czarną godzinę. Dzień ślubu był sierpniowy, gorący. Suknia Ani była skromna, ale piękna, kupiona w outlecie, ale wyglądała jak z najdroższego salonu. Kościół wypełnił się rodziną i przyjaciółmi. Czułam, jak łzy szczęścia napływają mi do oczu, gdy patrzeć na nią idącą do ołtarza. Marek siedział obok mnie w ciemnym garniturze, który kupił specjalnie na tę okazję. Myślałam, że może wreszcie po raz pierwszy będziemy mogli być rodziną. Może śmierć mamy nas zbliży, może zrozumie, jak ważna jest dla mnie Ania. Błąd. Pierwsza uwaga padła podczas ceremonii. Szepnął mi do ucha, gdy ksiądz mówił o miłości i oddaniu. Skromnie, prawda? Ale co można zrobić z takim budżetem? Serce mi się ścisnęło, ale uśmiechnęłam się tylko. To był dzień Ani, nie pozwolę mu go zepsuć. Ale on nie skończył. Podczas przyjęcia weselnego w wynajętej sali w małym hotelu na obrzeżach miasta Marek pił i z każdym kieliszkiem stawał się coraz bardziej wredny. Najpierw komentował jedzenie, zwykła kotlet schabowy, nie jakiś stek, potem orkiestrę, przecież to amatorzy, słychać z kilometra. Czułam, jak napięcie narasta w moich ramionach, jak szczęki mi się zaciskają. Inne osoby zaczęły zauważać jego komentarze. Widziałam, jak Ania rzuca w naszą stronę zmartwione spojrzenia. Punkt przełomowy nadszedł podczas toastów. Wstałam, drżącymi rękami podniosłam kieliszek szampana i zaczęłam mówić o córce. O tym, jak była dla mnie wszystkim po rozwodzie, jak jej siła i determinacja inspirowały mnie każdego dnia. O tym, jak dumna jestem, że znalazła prawdziwą miłość. Gość zastawały się cichnąć, uśmiechali, kiwali głowami. To był piękny moment. A wtedy Marek wstał. Ano, piękne słowa, Powiedział, jego głos nieco zataczał się od alkoholu. Ale zastanawiam się. I tu zrobił dramatyczną pauzę, rozglądając się po sali. Kto by ją chciał, prawda? Znaczy Tomek to dobry chłopak, ale kto by ją chciał? Cisza, która zapadła, była głucha. Dosłownie słyszałam bicie własnego serca. Wszystkie oczy zwróciły się na nas. Ania zbladła jak ściana. Tomasz wstał, jakby chciał coś powiedzieć, ale był w szoku. Marek kontynuował, najwyraźniej zadowolony z uwagi. Znaczy, bez urazy, Ania to miła dziewczyna, ale no nie jest żadną pięknością, prawda? I ta praca w księgowości, ta jej nerwowość. Zaśmiał się ten paskudny pijacki śmiech. Tomek to święty, że się zdecydował. Kto by ją chciał? Krew zastygła mi w żyłach. Świat zwolnił. Widziałam łzy w oczach córki. Widziałam gniew na twarzach gości. Widziałam, jak Tomasz zaciska pięści. Ale co gorsza, widziałam satysfakcję na twarzy Marka. Podobało mu się to. Podobało mu się ranić moje dziecko. W tamtym momencie coś we mnie pękło. Nie złość. To było coś głębszego. To była zimna, stalowa determinacja, która osiadła w moim żołądku jak kamień. Nie powiedziałam nic. Podeszłam do Ani, objęłam ją, przeprosiłam wszystkich i doprowadziłam do końca przyjęcia. Uśmiechałam się, rozmawiałam z gośćmi, udawałam, że wszystko jest w porządku. Ale w środku planowałam. Tej nocy, w domu, gdy Marek spał pijany sen na kanapie, siedziałam przy kuchennym stole i myślałam nie o wybuchach, nie o krzyku, nie o konfrontacji. Myślałam o metodycznej, dokładnej zemście. Marek miał słabość, pieniądze. Od śmierci mamy ciągle mówił o tym, co odziedziczy, jak sprzeda dom, jak zainwestuje. Był skąpy do bólu, każdą złotówkę liczył trzy razy, ale jednocześnie był chciwy. Jeśli zobaczyłby szansę na wielkie pieniądze, na łatwy zysk, rzuciłby się na to jak pies na kość. I wtedy przypomniałam sobie o testamencie mamy. Mama była praktyczna. Wiedziała, że jej małżeństwo z Markiem to była raczej konieczność niż miłość. Samotność w starszym wieku to ciężka sprawa. Dom był jej własnością jeszcze sprzed ślubem, ale w testamencie zapisała go mnie i Markowi po połowie. Dom wart był około miliona złotych. Nieźle położony, duży, w dobrej dzielnicy. Ale był też drugi punkt w testamencie. Punkt, o którym Marek nie wiedział. Mama, będąc prawniczką przez całe swoje życie, była ostrożna. W testamencie było zabezpieczenie. Jeśli któreś z nas zechce sprzedać swój udział, drugie ma prawo pierwokupu. Ale co ważniejsze, było tam także zastrzeżenie dotyczące niegodnego postępowania. Jeśli Marek zachowa się w sposób, który mama uznałaby za niegodny pamięci o niej, ja mam prawo wykupić jego część za symboliczną złotówkę. Problem w tym, że mama nie żyła, więc nie mogła osądzić jego postępowania. Ale ja żyłam. Byłam drugą spadkobierczynią. Spędziłam tygodnie u prawnika, analizując każdą linijkę testamentu. Klauzula była skomplikowana, ale wykonalna. Potrzebowałam tylko udowodnić, że Marek zachował się w sposób niegodny, publicznie, z świadkami i w sposób krzywdzący rodzinę.
Wesele dało mi to na tacy. Ale to nie wszystko. Miałam większe plany. Zobacz, przez te wszystkie lata Marek nie wiedział o mojej drugiej pracy. Byłam księgową, to prawda, ale przez ostatnie dziesięć lat prowadziłam także małe biuro doradztwa finansowego. Nic wielkiego, pomagałam ludziom w rozliczeniach, w planowaniu finansowym, ale miałam kontakty. Miałam znajomości. Miałam oszczędności, o których on nie miał pojęcia. Po mamiach śmierci przez te trzy lata odkładałam każdą złotówkę. Nie na czarną godzinę, na zemstę. Miałam już ponad dwieście tysięcy złotych na koncie, o którym Marek nie wiedział. Plan był prosty w założeniu, ale skomplikowany w wykonaniu. Pierwszym krokiem było sprawienie, żeby Marek uwierzył, że może szybko i łatwo zarobić duże pieniądze. Znałam jego typ. Był zachłanny, ale nie inteligentny finansowo. Łatwo było nim manipulować, jeśli pokazało się mu szansę na zysk. Zaczęłam subtelnie. W rozmowach przy obiedzie wspominałam o interesie, który mi się nawinął. Klient, który szukał inwestora do nieruchomości. Nic pewnego, trzeba było sprawdzić, ale słyszałam o zyskach rzędu trzystu procent w rok. Oczy Marka błyszczały. trzysta procent? To niemożliwe. Wiem, że brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe, odpowiadałam, udając niechęć do tego tematu. Ale ten człowiek ma już trzech inwestorów. Kupuje stare kamienice w centrum, remontuje i sprzedaje jako apartamenty luksusowe. Podobno za dwa lata każdy włożony milion może się stać trzema milionami. To była półprawda. Taki człowiek rzeczywiście istniał, mój znajomy z branży nieruchomości, który zgodził się pomóc mi w tej grze. Ale zyski nie były aż tak fantastyczne i ryzyko było znacznie większe niż mówiłam Markowi. Przez następne tygodnie niechętnie dzieliłam się coraz większą ilością szczegółów. Pokazywałam mu przypadkowo zostawione na stole dokumenty. Dzwoniłam przy nim do mojego znajomego, dyskutując o inwestycji. Marek łykał wszystko. Wiesz co, Danuta, powiedział pewnego wieczora, może powinniśmy poważnie o tym pomyśleć. Ten dom, gestał w kierunku ścian, to martwy kapitał. Może czas go sprzedać i zainwestować te pieniądze? Serce biło mi jak oszalałe, ale zachowałam spokojny wyraz twarzy. Nie wiem, Marek, to jednak dom mamy. Ma dla mnie wartość sentymentalną. Sentymentalną, parsknął. Danuta, sentymenty to luksus, którego nie można sobie pozwolić. Jeśli możemy zarobić trzy miliony na milionie, to byłoby szaleństwem tego nie zrobić. A jeśli stracimy wszystko? Nie stracimy. Widziałem te dokumenty. Ten facet to profesjonalista. Przez następne dni nalegał coraz bardziej. Był jak pies, który poczuł zapach kości. Każda rozmowa schodziła na temat inwestycji. Błagał, przekonywał, groził nawet, a ja czekałam. Czekałam na właściwy moment, na ostatni element mojego planu. Ten moment nadszedł miesiąc później, podczas rodzinnego obiadu u Ani. Tomasz gotował. Okazał się być wspaniałym kucharzem, co było kolejnym powodem, żeby go kochać. Ania pomagała mu w kuchni. Atmosfera była napięta od tamtego wesela, ale próbowaliśmy zachować normalność. Marek oczywiście pił.
I oczywiście zaczął swoje komentarze. Tomek dobrze gotuje, powiedział, jakby to był komplement. Przydatna umiejętność dla męża, prawda? Tomasz nie odpowiedział, ale widziałam napięcie w jego ramionach. Znaczy Ania nigdy nie była dobra w kuchni, kontynuował Marek. W sumie nigdy nie była dobra w, no, domowych sprawach. Dobrze, że znalazła kogoś, kto się tym zajmie. Ania zbladła. Tomasz odłożył łożkę i odwrócił się do Marka. Słuchaj, Marek. Nie, nie, bez obrazy. Marek podniósł ręce w geście obronnym. Po prostu mówię prawdę. Ania to... Zawiesił głos, uśmiechając się tym swoim paskudnym uśmiechem. No, specyficzna dziewczyna. Trzeba jej było znaleźć specyficznego faceta. Co masz na myśli? Spytał Tomasz. Jego głos był cichy, ale groźny. No wiesz, Marek wzruszył ramionami. Nie każdy by ją chciał, prawda? I tam to było. Znowu te same słowa, które wypowiedział na weselu. Ale tym razem zamiast szoku poczułam zimną satysfakcję. Marek, powiedziałam spokojnie, myślę, że już dość. Dość? Mówię tylko prawdę. Prawdę? Przerwałam mu. Prawda jest taka, że jesteś pijany i obraźliwy. Prawda jest taka, że robisz wszystko, żeby zranić moją córkę. A prawda jest też taka, że mama nigdy by ci tego nie wybaczyła. Coś w moim głosie musiało go ostrzec, bo nagle spoważniał. Co masz na myśli? Wiesz, co mam na myśli? Odpowiedziałam, patrząc mu prosto w oczy. Mama zapisała w testamencie klauzulę dotyczącą niegodnego postępowania. Zachowujesz się niegodziwie wobec jej wnuczki. Na jej własnym weselu. Przy świadkach. Oczy Marka rozszerzyły się. Nie możesz. To znaczy ten zapis to tylko gdyby. Gdyby co? Gdyby zachował się pan niegodziwie wobec rodziny? Publicznie? Z świadkami? Uśmiechnęłam się, bo to dokładnie pan zrobił. Cisza, która zapadła, była głucha. Ania i Tomasz patrzyli na nas w szoku. Ile? Spytał Marek cicho. Ile ko? Ile chcesz za to, żeby o tym zapomnieć? I to był moment, na który czekałam. Nie chcę pieniędzy, Marek. Chcę, żebyś sprzedał mi swój udział w domu. Za ile? Uśmiechnęłam się. Za symboliczną złotówkę zgodnie z testamentem. Przez jego twarz przeszła fala emocji. Szok, gniew, desperacja. Nie możesz. To pół miliona złotych. Można. I zrobię to, jeśli jeszcze raz obrazisz moją córkę. Ale wtedy zaigrałam wa-bank. Chyba że... Rozpoczęłam, jakbym właśnie wpadła na pomysł. Chyba że co? Chyba że zainwestujesz swoje pieniądze w tę nieruchomość, o której ci mówiłam. Marek zmrużył oczy. Co masz na myśli? Jeśli zainwestujesz swój udział w domu w ten projekt i jeśli przeprosisz Anię za swoje zachowanie, mogę nie skorzystać z klauzuli testamentu. To był hazard, ale znałam Marka, znałam jego zachłanność. A jeśli stracimy pieniądze? To twoje ryzyko. Ale jeśli nie, możesz zarobić miliony. Widać było, jak w jego mózgu toczą się kalkulacje. Pół miliona pewnej straty przeciwko możliwości zarobienia trzech milionów. A ty? Też inwestujesz? Tak. Wkładam dwieście tysięcy własnych oszczędności. To była prawda. Miałam zamiar zainwestować swoje pieniądze, Ale nie w sposób, o którym myślał Marek. I ty naprawdę wierzysz w ten projekt? Wierzę, skłamałam. Ale decyzja należy do ciebie. Przez następne dwie godziny namyślał się, zadawał pytania, analizował. W końcu, jak przewidywałam, chciwość zwyciężyła. Dobrze, robię to, ale chcę wszystkie dokumenty, chcę spotkać się z tym facetem, chcę gwarancję. Oczywiście. To, czego Marek nie wiedział, to że mój znajomy z nieruchomości Paweł nie był tylko pośrednikiem. Był moim partnerem w tej zemście. Paweł rzeczywiście kupował stare kamienice i je remontował, ale jego prawdziwą specjalnością było coś zupełnie innego. Pomagał ludziom w sytuacjach takich jak moja. Ludzie, którzy chcieli nauczyć kogoś lekcji, a mieli na to środki. Procedura była skomplikowana, ale legalna. Paweł tworzył spółkę inwestycyjną, do której Marek wpłacił swoje pieniądze. Formalnie wszystko było zgodne z prawem. Była umowa, były dokumenty, było prawdziwe przedsięwzięcie. Ale diabeł tkwił w szczegółach. Po pierwsze, spółka miała klauzulę, zgodnie z którą jeśli inwestycja nie przyniesie zysków w ciągu dwóch lat, wszystkie wpłacone pieniądze przechodzą na rozwój kolejnych projektów. Innymi słowy, Marek tracił je bezpowrotnie. Po drugie, ja nie inwestowałam dwustu tysięcy złotych. Zamiast tego Paweł wziął ode mnie pięćdziesiąt tysięcy jako wynagrodzenie za usługi, a resztę zarobiłam na giełdzie, inwestując w akcje firm, które wiedziałam, że będą rosły. Po trzecie i najważniejsze, projekt rzeczywiście istniał, ale był tak skonstruowany, żeby nie przynosił zysków przez co najmniej trzy lata. Marek wpłacił pięćset tysięcy złotych, całą swoją połowę spadku po mamie, w projekt, który gwarantował mu stratę. A ja? Przez te dwa lata, gdy on czekał na swoje miliony, spokojnie kupiłam od niego jego udział w domu za symboliczną złotówkę, korzystając z klauzuli testamentowej. Dom był mój. Pieniądze Marka były stracone, a ja miałam swoją zemstę. Ale to nie był koniec. Zobacz, przez te dwa lata Marek zmieniał się. Najpierw był podekscytowany, ciągle dzwonił do Pawła, pytał o postępy. Potem zaczął się niecierpliwić. W końcu stał się zdesperowany, a ja obserwowałam. Obserwowałam, jak jego pewność siebie się kruszyła, jak zaczynał wątpić w swoje decyzje, jak przestał być tym aroganckim, obraźliwym człowiekiem, który ranił moją córkę. Zaczął być miły, najpierw subtelnie, przestał komentować jedzenie, przestał robić obraźliwe uwagi. Potem bardziej wyraźnie, zaczął komplementować Anię, pytać o jej życie, interesować się jej szczęściem. Nie z miłości, z desperacji. Wiedział, że jeśli jego inwestycja się nie powiedzie, zostanie bez niczego. Bez domu, bez pieniędzy, bez rodziny. Był już starym mężczyzną siedemdziesięcioletnim, bez żadnych oszczędności poza tymi, które wpłacił w projekt. I nagle zrozumiał, jak ważne jest być mile widzianym w rodzinie. To była słodka ironia. Człowiek, który pytał, kto by ją chciał, nagle zrozumiał, że to on może zostać niechciany. Ale ja nie byłam okrutna.
Gdy przyszedł do mnie po dwóch latach, łamany i zrozpaczony, z wiadomością o utracie inwestycji, nie triumfowałam. Nie powiedziałam mu prawdy. Nie powiedziałam mu, że to była zemsta. Nie powiedziałam mu, że wszystko zostało zaplanowane. Zamiast tego zaproponowałam mu mieszkanie w moim domu, teraz już tylko moim, za symboliczny czynsz. Pokój mamy z widokiem na ogród, który ona kochała, pod jednym warunkiem. Musiał przeprosić Anię. Publicznie, przy rodzinie, ze szczerością w głosie. Musiał przyznać, że się mylił, że jego słowa były okrutne i nieuzasadnione. I musiał obiecać, że nigdy więcej nie powie niczego złego o mojej córce. Zrobił to. Siedział w salonie z łzami w oczach i przepraszał moje dziecko za wszystkie rany, które zadał. Mówił o tym, jak był ślepy na jej piękno, na jej mądrość, na jej dobroć. Mówił o tym, jak dumny jest z niej jako z wnuczki swojej żony. Ania płakała. Tomasz płakał. Nawet ja płakałam. To była najbardziej szczera chwila, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam z Markiem. Teraz, trzy lata później, mieszkamy razem w domu mamy. Marek zajmuje się ogrodem. Okazuje się, że ma talent do roślin. Jest spokojniejszy, milszy, bardziej refleksyjny. Wiek i utrata pieniędzy go zmieniły. Czasami zadaję sobie pytanie, czy to, co zrobiłam, było słuszne. pięćset tysięcy złotych to dużo pieniędzy. Zmarnowałam całe oszczędności starszego człowieka, skazałam go na starość w zależności ode mnie. Ale potem przypominam sobie tamten dzień na weselu, przypominam sobie łzy mojej córki. Przypominam sobie pytanie, które padło z ust tego człowieka, kto by ją chciał? I wiem, że każda z tych pięciuset tysięcy złotych była warta tej lekcji, którą otrzymał. Czasami zemsta nie polega na ranieniu kogoś. Czasami polega na pokazaniu im, kim naprawdę są i daniu im szansy na zmianę. Marek już nigdy nie zapyta, kto by ją chciał. Teraz wie, że właściwym pytaniem jest, czy ja zasługuję na to, żeby ktoś mnie chciał? I to jest odpowiedź warta pół miliona złotych. Gdy dziś patrzę na Anię, szczęśliwą, kochaną, pewną siebie, wiem, że każda złotówka była wydana słusznie. Moja córka jest przygotowana na świat, który czasami będzie stawiał pod znakiem zapytania jej wartość. A ja jestem matką, która nauczyła się, że czasami miłość oznacza walkę i że czasami wygrana to nie zniszczenie wroga, ale jego przemiana. Choć przyznaję, z satysfakcją patrzę na to, jak Marek każdego ranka polewanie maminych róż, wiedząc, że ten dom, ten ogród, ta stabilność, które teraz ma, istnieją tylko dlatego, że nauczył się szacunku. pięćset tysięcy złotych później faktycznie zamilkł, ale nauczył się też mówić słowa miłości, szacunku i przeprosin. To była najdroższa lekcja w jego życiu i najtańsza przemiana, jaką kiedykolwiek widziałam. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.